Czas ubrać kalosze, bo nie jest przyjemnie. Słuchajcie, część osób już zna ten teren, bo często dodawałem z tego miejsca zdjęcia, bo czatownię mamy tutaj już drugi rok. Właśnie jadę aktywować czatownię na tą zimę. Zobaczymy, jak to będzie. Teren jest fajny, zobaczcie, z lewej strony jest jeden staw. Oj, szyby mam brudne w aucie, ale to nic. Że będzie widać. Mamy tutaj jeden staw. Po prawej stronie mamy kolejny staw. Są tu wierzby. Tam dalej mamy topole. No i dzieje się tutaj, bo tutaj dużo przylatuje. Przylatuje bielik. Więc będziemy na niego polować. Zobaczymy, jak to będzie. Także zaraz się rozkładam i zaczynam pracę. Także będziecie mogli zobaczyć. Włączę timelapsa i będziemy działać. I praktycznie dojeżdżamy. Słuchajcie, warunki komfortowe. Jest nawet ubikacja, jakby ktoś potrzebował. Okej. O właśnie, wystraszyłem sójkę. No dobra. Zobaczcie. Tu jest nasza czatownia. A, zarosła przez rok. Jest dużo roboty, muszę obciąć te krzaki. Tutaj trzeba będzie dokręcić nową płytę, bo ta cała zgniła. Mam nową. Zobaczymy, mam nadzieję, że to wszystko się uda ponaprawiać i że będzie to wszystko nam dobrze służyło. Tutaj postawię kołki, więc nie przedłużam, biorę się do roboty. Słuchajcie, teren znany, kto mnie obserwuje, wie, gdzie, to, gdzie jestem. Tutaj w tamtym roku i dwa lata temu też yy, mieliśmy czatownię. Jest, jest ta czatownia mocno zniszczona, ale uda się ją na pewno e, ponaprawiać. Są to tylko krzaki, najgorzej jest tutaj z tyłu, gdzie odpadła ta płyta, ale to spoko, to zaraz ją naprawię. Kupiłem nowe wkręty, przywiozłem nową płytę.
Trzeba będzie kopać, wkopać kołki. Jak będzie trzeba poszukać jakiś konar, mamy las za sobą. Myślę, że nie będzie problemu. Biorę się do roboty, włączę timelapsa i zobaczycie, jak to powoli będzie powstawało. Także do zobaczenia w następnym wejściu. Dobra, coś tam mamy zrobione, jest posprzątane. Poobcinałem wszystko. Przenoszę Was teraz na tył, bo tutaj będzie więcej roboty. O, zobaczcie, tu jest co robić. Tu trzeba wszystko poogarniać. Także naprawdę tu jest sporo roboty. Ta płyta jest cała rozwalona. Okej, ona jest do wywalenia. Na szczęście tu mam taką kantówkę. Kupiłem zawiasy, mam też płytę i zrobię nowe drzwi do wchodzenia. One najbardziej ucierpiały. Myślę, że dostały wody gdzieś tam i, i, i tyle. Ale jak to się wszystko ponaprawia, będzie fajnie działało. Mam tę zmiotkę, poogarniam to wszystko. Także z powrotem zaraz Was postawię tutaj na statywie. Włączam timelapsa i sprzątamy środek i zaczynamy zaraz montaż dalszej czatowni. Także do zobaczenia następnym razem. A tutaj jeszcze Wam pokażę przód. Przód już powoli fajnie wygląda. Jest oczyszczony. Myślę, że tu jeszcze troszeczkę oczyszczę to jedno okienko. Te krzaki zostawiam. Jest taki naturalny kamuflaż. Także jedziemy dalej. Zanim włączę kolejnego timelapsa, pokażę Wam, jaki tu był burdel. Znaczy już część wyniosłem rzeczy, jak widzieliście, ale wszystko zarosło. Te pędy, które były z przodu, wlazły mi całe do, do czatowni. A jeszcze mało tego, chyba mysz albo jakaś inna nornica zrobiła sobie norę pod moimi płytami, które założyłem sobie takie, żeby mieć ciepło pod nogi. No tak wygląda to w środku. No na razie jest bałagan, muszę to wszystko posprzątać, haczyki podoprawiać, yy, przerobię chyba tutaj podnoszenie, bo mam wkręty i zahaczam o wkręty, ale jeszcze sobie zrobię chyba gwoździki takie małe, żeby można było fajnie siatkę montować. Tutaj chyba dokręcę sobie deseczki, bo mam zrobione tylko takie małe kątowniczki, a zrobię deseczki, żeby można było sobie o, w tym miejscu przykręcę deski i będzie można kłaść wokół sobie kubek, bo to tak, tak naprawdę czatownia na dwie osoby. Nie można się położyć, ale jest siedząca. Także tak ona wygląda. Wkładam Was teraz na statyw, włączę timelapsa i następnie pokażę Wam, jak już będę miał wszystko tutaj w środku posprzątane i gotowe. Jeszcze tutaj odgarnąłem wszystkie liście, żeby te drzwi się fajnie otwierały. Zobaczymy, jak przyjdzie ta nowa płyta. Muszę po, podkręcać niektóre rzeczy. No i będę walczył. Zobaczymy. Za chwilę zaczynam się, biorę za robotę. Także do zobaczenia w następnym wejściu.
Słuchajcie, mała aktualizacja środka. Otwarłem okno, żeby było jaśniej. Zobaczcie. Posprzątane. Sorry, że tak ciężko oddycham, ale trochę się namachałem. Nasprzątałem, ale mam wrażenie, że jest jakby tutaj luksusowo. Komfort naprawdę zarąbisty. Kończę tutaj środek, jeszcze tam parę razy miotełką objadę, ale już teraz nie będę nic ustawiał, tylko zrobię to poza kamerą. I przechodzę zaraz na zewnętrzną. Jak będę robił na zewnętrzną, znowu może włączę wam timelapsa. Zobaczycie to i pokażę wam efekt finalny, jak będę już miał posprzątaną całą czatownię. No myślę, że dwie godzinki roboty i będę miał wszystko zrobione. Tak więc na tą chwilę odkładam was na statyw i włączę, jak już będę robił tutaj tył, naprawiał drzwi. Kolejny upgrade. Słuchajcie, mamy drzwi. Tradycyjnie na skobel, ale się otwierają. Pyk. Już nie będzie nam wiało. O, zobaczcie, ładnie się otwierają. Chłopie. Normalnie. Bardzo dobra robota, panowie. Kobelek zamykamy, jak sobie pojedziemy. Będziemy siedzieli w środku. Poczekajcie, zabiorę, żeby mi tutaj nie pospadało. Folia na dół. I jesteśmy zaciemnieni, nic nam nie wieje. Ogarniam jeszcze tu teren, żeby fajnie się wchodziło, bo wiecie, teraz jest jasno, ale przechodzi się jak jest ciemno, więc trzeba tutaj ogarnąć, żeby się o nic nie potknąć. No i biorę się za ustawianie jakichś konarów. Na razie widzę, że te wszystkie stare konary mi jakieś się zrobiły brzydkie, więc będę musiał czegoś nowego poszukać. Więc na tą chwilę się rozłączę, jak coś znajdę i zacznę montować, to się włączę z powrotem. A teraz jeszcze tutaj posprzątam, ale to już chyba tak posprzątam poza kamerą. Także następne wejście, jak już będzie całkowicie posprzątane. I słuchajcie, posprzątane, przygotowane wszystko. Teraz jeszcze tylko muszę zrobić stanowiska do siedzenia, ale muszę iść do lasu, poszukać jakichś konarów, bo wszystko to, co było stare, mi przegniło. Nie mam nic ładnego, żeby położyć, więc wystartuję za chwilę do lasu, rozłączę się, pozamykam auto, bo mam wszystko potwierane i idę do lasu szukać konarów, ale tak to wygląda. Porządeczek, posprzątane.
Otworzymy. Jeszcze nie wyrobione. Wchodzimy do środka. A, tu jeszcze zapomniałem. O, tu ten przewietrzyło się, więc... O, tu będzie, przez to będzie widok. Tak będzie wyglądało. Tam, gdzie stoi statyw. Widzicie? Taki mamy wygląd. Zamykam okno. I środek posprzątany. Sprzątam wszystko. To, co niepotrzebne, zabiorę. Siekiera tu. Te deski jeszcze może będę wykorzystywał. A tu jeszcze muszę pozamiatać. Także idę do lasu. Jak będę montował, to się później włączę. Na razie. No to teraz mogę wam pokazać. Zobaczcie. Tu mam jeden konar. Przy ziemi. Tu pinek zrobiłem do nalotów. Tu zrobiłem też, żeby mogły takie sobie siadać. Tu mam miejsce, gdzie zawsze zostawiam żarcie, żeby mi nie zjadły lisy. Jest taka taca. Na to wkładam, przykręcam. Jak sobie jadę, to całe zostaje jedzenie. No i tutaj zrobiłem stanowisko, gdzie będę kładł mięso i różne rzeczy. No i też to obłożyłem tak konarami. Trochę dałem z konar z chem, żeby po prostu nie było widać, jak cokolwiek położę, to jeszcze tak przydepczę wszystko, żeby to jak najmniej trawsko wychodziło. I tu sobie będę wkładał w to miejsce. O. Jak będę fotografował od przodu, już nie będzie widać. Tutaj mam fajnie ten konar w świetle. Zobaczcie, jak fajnie pada na niego światło boczne. No i tamten do nalotu. Tu jeszcze przy samej czatowni. O, w tym miejscu gdzieś. Może nawet bliżej. Chyba bliżej. Gdzieś tutaj zrobię na drobnicę. Mam bardzo fajny konar do przykręcenia. O, zobaczcie. Coś takiego. Żeby one mogły sobie siadać. I tam sobie zrobię na drobnicę. Także za chwilę kończę. A, i jeszcze wam pokażę ten, zobaczcie, jak tu jest fajnie. Tu jest parking. Tam dalej mamy to i to ja. Gdybyśmy mieli potrzebę gdziekolwiek wyjść. No a tam jest rekreacyjny. Mogę wam pokazać. Także miejsce rewelacyjne. Tu parkuję auto. Jeszcze muszę się przejść, poszukać jakichś konarów fajnych. Ale tu są same takie cienkie, potrzebowałbym coś grubego, więc muszę jechać do lasu gdzieś tak, żeby coś tam znaleźć. A tutaj mamy, jakby ktoś potrzebował za potrzebą, to i to ja.
Bardzo fajnie. Kurde. Chciałbym podziękować z tego miejsca chłopakom za pozwolenie, że mogę sobie tutaj robić. Także dzięki Witek, dzięki Mateusz, pozwoliliście mi tutaj korzystać. No i to jest fajne, że ta czatownia stoi już tutaj trzeci rok. Nic się z nią nie dzieje. Po prostu nikt jej nie niszczy i wszystko sobie stoi. Ja już na dzisiaj kończę, aby jeszcze zrobię sobie na młode ptaki, podsypię sobie ziarno i kończymy na dziś.
Wszystko skończone. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Ja myślę, że wygląda to w miarę dobrze. Przyda się jakiś jeszcze fajny konar, ale to z czasem, bo to naprawdę nie miałem skąd zabrać. Ale pozbierałem coś i zaraz Wam pokazuję, jak to wygląda. Okręcam kamerę i patrzcie, jak to wygląda. Tutaj mam jeden konar, fajnie porośnięty troszeczkę mchem, położony, żeby one mogły sobie siadać. Tu mam taką zwyżkę, żeby mogły sobie obserwować. Tu jest kolejny konar. Tak to wygląda. Tam już Wam pokazywałem wcześniej, zrobiłem miejsce, gdzie jak będę wyjeżdżał, to przywiozę zawsze mięso. To mięso tutaj właśnie włożę do góry i przykręcę, żeby to fajnie się trzymało i nic mi nie zjadało. A tu zrobiłem miejsce, gdzie będę kładł mięso, czy tam cokolwiek będę przyjeżdżał. Z doświadczenia wiem, że one tu lubiły zawsze siadać na tych konarach. Lepiej to będzie wyglądało, jak będą siedziały. Czasami się prostują i można fajne foto zrobić, nawet jak siedzą przy mięsie. Tutaj już zrobiłem coś takiego. Tam jest z tamtej strony wschód. Na małe ptaszki, bo one zawsze przylatują. Tu nasypałem im ziarna. Konar. Taki, no nic ciekawego. W tych wierzbach często siedzą i sikory, zięby. Sójka przylatuje, tylko muszę załatwić jakieś żołędzie, bo bez żołędzi sójka nie przeleci, nie ma szans. A jak szczai, że są żołędzie, to przylatywała praktycznie systematycznie, codziennie. No i tyle. No i tu jest ta czatownia. Już jest cała ogarnięta, więc można korzystać. Cieszę się, bo no fajnie mi się tu fotografowało i cieszę się, że mogę fotografować tu kolejny rok. Troszkę roboty było z tym. Dwie godziny ogarniania. Myślę, że to nie jest nie wiadomo ile, a przyjemność z fotografowania wielka. Wiele osób już tutaj fotografowało, na przykład Dawid, Mariusz, Hubert, także mamy z tego fajne foty. No liczę tutaj na tego bielika, bo tutaj mamy po prawej stronie jest jeden staw. Za tymi topolami jest kanał, za kanałem jest kolejny staw, tam nawet no, na GoPro tego nie widać, ale jak ja patrzę okiem, to jest, tam jest staw, który został zarybiony i ponoć często bielik tam przesiaduje, więc jak tutaj coś zauważy, to też może przyleci. Mam taką nadzieję. Tyle z mojej czatowni. Myślę, że fajnie to wygląda.
I teraz kolejny filmik stąd to już będzie ptakami. Myślę, że w tym filmie wstawię coś z innych lat, żeby wam zobrazować, jak to wygląda, żebyście widzieli, jak te myszołowy tutaj siadają i tak dalej. A jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Zobaczcie, tu mam miejsce przykręcone na stawę, na fotopułapkę. Tu ją ustawiam w tą stronę, jak daję mięso. Zawsze wiem, co tutaj było. Przyjeżdżam sobie, biorę kartę i oglądam i już wiem, co było w nocy. Tak więc baza na zimę jest spoko. Ja teraz się pakuję do domu i, i, i po prostu zmontuję ten filmik i wam pokażę, jak to wszystko wygląda tak już poskładane w całości. No tak, taki, taki efekt końcowy. Drzwi są, jak dla mnie, zajebiste. Stolarz ze mnie marny, ale coś tam zrobiłem. E, najważniejsze, że działają. Teraz pakuję auto, zmieniam buty, kalosze na zwykłe buty i uciekam. Tak więc do zobaczenia w następnym filmie. Już myślę, że stricte z jakiegoś e, fotografowania. Nie wiem, kiedy to będę fotografował, bo teraz mam troszeczkę pracy. Postaram się to zrobić jak najszybciej. Na razie, trzymajcie się.